Cześć Omen, mam dla Ciebie powtóreczkę na moim R U. Mam na nim ponad czterysta bitew, dwie biegłości i aż do tej pory nie miałem asa pancernego. Chociaż miałem sporo fajnych bitew, gdzie robiłem ponad trzy tysiące damage'u i do tego spot cztery, sześć tysięcy z losowaniami na, na dziesiąte tiery. Zazwyczaj była tylko pierwsza klasa. A tu w takiej przypadkowej bitwie, gdzie zrobiłem, wpadł as. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Ale Łatwe Asy. Dzisiejszy bohater to Niebiancki dziewięćdziesiąt dziewięć w plutonie z Tegi sześć pięć cztery. Tegi chyba już był, Tegi chyba ostatnio był, pamiętam ten nick. E, I James Pio na Spähpanzer S P jeden C. E, moi drodzy, jeśli tutaj od razu powiem, jeśli ktoś miałby, e, zwrócić uwagę, że dlaczego od razu nie raportujesz kolegi Jamesa, przecież jest czerwonym botem. E, otóż od razu mówię, nie jest czerwonym botem, jest graczem nowym, ma dwa tysiące bitew, a do takich graczy, którzy mają po dwa, trzy, cztery tysiące bitew nie mam absolutnie nic, ponieważ są to gracze początkujący i jest to właśnie czas na naukę. Em, cóż, mamy, e, R U, jedna artyleria, dwa lighty w losowaniu, które wbrew pozorom dla naszego R U jest nawet, nawet niezłe, ponieważ jest to light ósmego tieru w losowaniu jedynie na dziewiątki, więc to naprawdę jest losowanie raczej preferencyjne, bym powiedział. E, ósmotierowe lighty przeważnie grają przy-, przeciwko dziesiątkom. E, gorzej już oczywiście dla Spähpanzer S P jeden C, e, a dla artylerii całkiem nieźle, ponieważ mapa może być, tutaj zwróćcie uwagę, jest bardzo dużo heavyków, które może ta arta oklepywać bardzo mocno. E, więc przyjrzyjmy się, jak to pójdzie nam, że w takiej bitwie, no zgadza się, faktem jest, że tutaj kolega ma widać sześć pasków na lufie, też przy okazji odznakę, czy takie odznaczenie na boku wieży, e, tutaj za uczestnictwo w trzeciej kampanii, więc widać, że R U grać lubi, R U grać potrafi. E, no a jak sam napisał, wciąż brakuje mu tego nieszczęsnego asa pancernego. Początek bitwy pomysłowy, dobry wyjazd na początek, żeby tutaj mm, zaświecić tych, którzy przejeżdżają przez linię dziewięć. No ale niestety oprócz tego, że zaświeciliśmy sześć czołgów, to nic się jednego nie stało, ponieważ nikt w nich nawet ani razu nie strzelił. Więc no cóż, próbujemy jakoś inaczej. Jak nie drzwiami, to kuchnią. Próbujemy sobie może od drugiej strony. E, nie ma co się chyba pchać na lewą flankę, pojedziemy sobie ewentualnie środkiem. W tym momencie już się zrobiło zero do trzech. Zginęły nasze trzy ósme tiery. Na szczęście mamy jeszcze sporo dziewiątek, więc może tutaj te dziewiątki coś podziałają. E, piszę tutaj tegi med push, żeby jednak Te medy od górki troszkę, no i nie jest to zły pomysł, żeby te medy od lewej strony jednak pusznęły bardziej. Czekamy, co tu się będzie dziać. Mamy tutaj Pattona K R nad nami. Wyjeżdżamy sobie bardzo agresywnie na początek i cóż, mamy T trzydzieści dwa bokiem do nas, poleciała pestka, rykoszet. I cóż teraz robi tutaj Patton? Patton się nas rozpędza i jesteśmy chyba niestety w ciemnej dupie, ponieważ nas Patton można spokojnie staranować, ale Patton nie wiem co robi. Udało mu się nas ominąć, nie trafić. No i teraz obijany przez nas i przez sojusznika spala się do końca. Także to, jak zagrał ten Patton, to jest po prostu trzydzieści trzy tysiące bitew gościu i nawet nie potrafi staranować czołgu lekkiego. Fenomen. dwa do czterech to mamy T trzydzieści cztery na górce. Kampiące również tutaj S T R V. No S T R V przeciwnik bardzo groźny, to jest jednak T D K tego tieru dziewiątego. Są dwa takie T D ki, nie w Plutonie. Też ciekawie wylosowało. Teraz dostaje mocny strzał od kogoś. Mamy na razie czterysta dziewięćdziesiąt sześć punktów uszkodzeń i trzysta siedemdziesiąt dwa punkty asysty. Rozglądanie się, dokąd pojechać, prawo czy w lewo. E, tutaj jednak chyba na tego S T R V będzie lepiej, on nas zjeżdża. Niestety kolejny czołg, który nas zjeżdża, strzał. Ło, ale po prostu perfekcyjny strzał z damage'em, z detrakiem i podpaleniem, moi drodzy, jedną pestką. Light ósmego tieru w T D K dziewiątego tieru z, y, zadaje mu siedemset czterdzieści cztery punkty uszkodzeń. Absolutnie po prostu fenomenalny strzał. Idealny. Teraz z kolei mamy artylerię wyświeconą. Próba pocelowania niestety tym razem znosi kompletnie tam, gdzie byśmy nie chcieli. Wcześniej ten strzał S T R V idealny w gąskę, z podpaleniem, z detrakiem, z damage'em, a tutaj pocelowane w artylerię i nic z tego. Także no widzicie, jak to potrafi niestety R N G zawalczyć, yy, z nami albo przeciwko nam. Jest drugi raz arta, tym razem strzał lepszy, przebijamy za dwa pięć pięć. Artyleria bardzo mocno próbuje uciekać, ale teraz ten strzał niefortunny, yy, krytyk w gąsienicy, na szczęście James Pio, yy, trafia i kończy, także James Pio również fajny frag. Kolejny S T R V. Trafiony teraz strasznie tutaj mocny, taki gangbang tego T D K, cztery czołgi się na niego rzuciły, dwa lighty, plus jeszcze Magic, no absolutnie tutaj bardzo mocno obity. T trzydzieści cztery kampiące, a też świetny, świetny pomysł na nagranie tej mapy, kampić ciężkim czołgiem na górce, gdzie tak naprawdę nasi, zobaczcie, nasi są tutaj, czołgi ciężkie, a nasze T trzydzieści cztery sobie kampi na hillu. Można tak. No i teraz co tu zrobić? Oj, teraz zostaje mocny strzał nasz lajcik. Mam okazję teraz podjechać sobie strzał w gąskę z detrakiem bez damage'u. Niestety yy, S P jeden C również nie przebija. Yy, strzał od artylerii za czterdzieści jeden. Trochę szkoda. Próba pocelowania raczej bezsensowna, pocelowania po włazie. Trafia tym razem w nas, więc teraz wjeżdżamy sobie na niego. Strzał w górną płytę, nie przebijamy go. Gościu się odwraca, będzie teraz celować sobie na S P jeden C. Strzał, znowu detrak, znowu bez damage'u. Gość odwraca na nas.
Czy ci goście grają na internecie, nie wiem, z, przez modem, czy co? No, kolejny czołg, który nie potrafi z takiej odległości trafić przeciwnika. My wpadamy sobie na jego plecy, gość się kompletnie nami nie przejmuje, obijamy go od tyłu. dwa tysiące czterysta dziewięć punktów uszkodzeń, asysty tysiąc czterysta dwadzieścia trzy. Podjeżdżamy sobie tym razem. Jak teraz pograć? Czy jechać do bazy, bronić się dziesięć do ośmiu? Bitwa lekko się wyprostowała na szczęście. Arta kończy Isa trzeciego. My zjeżdżamy z tej góreczki powolutku i próbujemy teraz podjechać pod Emila i pod E siedem piątkę. Batchat gdzieś tam pojechał do naszej bazy, więc teraz pytanie, kogo atakować? Czy te ciężary tutaj, czy może ewentualnie zająć się batem? Jednak pada decyzja o tym, że warto bronić bazy, ponieważ zagrożony jest nasz sojusznik, zagrożona jest nasza baza i jest T R V, więc ten Batchat tutaj może mnóstwo krwi nam napsuć. I z trzeci z Emilem, teraz bardzo ładnie Emil wykończony. Jest ten Batchat i strzał elegancko wchodzi za dwa dwa jeden. S T R V w których tarapatach wyjechał na niego magazynek, prosi tam o pomoc. Na szczęście przybywamy z odsieczą w ostatniej chwili, dobijamy gościa, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden punktów uszkodzeń, trzy fragi mamy. Niestety po drodze gdzieś tam nam plutonowy zgasł, James Pio. I podjeżdżamy sobie pod tych, którzy zostali, czyli Isa szóstego i E siedem piątkę. Jak to rozegramy? Od dołu, mądrze, żeby przeciwnicy jednak jak najdłużej nie, nie mieli z nami kontaktu. T trzydzieści kończy Isa szóstego, zostaje E siedem pięć na ogryzku, przeładowanie na hity, żeby jednak może tę ostatnią pestkę w tego, e, ten czołg ciężki wbić. Wyjazd na bok, elegancko, auto-aim, strzał w boczek wchodzi. dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem punktów uszkodzeń i przechodzimy do podsumowania. Nie była to może taka typowa bitwa, gdzie damage'u było tyle co nic, ale z drugiej strony przekonało mnie to, co napisał gracz, czyli Niebia-, Niebiancki. Całkiem ciekawy nick. W tym, że no, zagrał ponad czterysta bitew, dwie odznaki biegłości zrobił na tym czołgu. Ja pamiętam, jak mi się Daniel żalił, jak na Fale chyba dwieście piętnaście B doszedł do poziomu dziewięćdziesięciu ponad procent biegłości, czyli już był blisko trzeciej, e, trzeciej biegłości, a wciąż nie ma na nim asa. Takie właśnie sytuacje są, czyli można grać czołgami bardzo dobrze, można, e, można tego damage robić dużo, mogą te biegłości rosnąć, a mimo wszystko wciąż nie móc się doczekać tego, tej jednej upragnionej bitwy na asa pancernego. Także w tej bitwie, która była chyba dość niepozorna jak na możliwości R U dwa pięć jeden, udało się wbić tę masterkę. Trochę poobijanych ósmych tierów, trochę poobijanych dziewiątek. Dziwne zachowania przeciwników, kompletnie dla mnie niezrozumiałe to, co zrobił Patton oraz T trzydzieści cztery. Patton przejechał obok nas, strzelił obok nas. T trzydzieści cztery praktycznie na odległość lufy również strzelił obok nas, a przecież wcale się Niebiancki tutaj nie, nie kręcił, nie uciekał, nie skakał przed nim, po prostu sobie stał i ten też obok strzelił. Także jakieś kurioza tu się działy, no ale dzięki takim właśnie kuriozom e, udało się wbić asa pancernego.
Damage w tej bitwie czwarty w drużynie, a w, na mapie to, jak tak szybko patrzę, to piąty, piąty, szósty, szósty. Yy, szósty, nie, przepraszam, piąty, ok. Piąty jest dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem punktów uszkodzeń, cztery fragi, trochę asysty dało nam łącznie tysiąc trzysta sześćdziesiąt trzy bazowego expa. Co też jest ciekawe, w sumie nie bardzo do końca wiem, za co ten exp tak ładnie nam wpadł. osiemnaście oddanych strzałów, szesnaście trafień, jedenaście przebić, wszystko na bliski dystans, asysta tysiąc czterysta dwadzieścia trzy, tak naprawdę asysta tutaj wynikała w głównej mierze, zobaczmy sobie, M sto trzy czterysta siedemdziesiąt jeden, Lorka sto trzydzieści pięć, T trzydzieści dwa trzysta siedemdziesiąt dwa i T trzydzieści cztery czterysta czterdzieści pięć. Także tutaj dziewiątka i ósemka dostały po naszej asyście troszkę damage'u. czterdzieści pięć tysięcy zarobku, trzydzieści jeden trzysta na czysto, exp łączny z premką dwa tysiące czterdzieści cztery i to, jak widać, wystarczyło do tego, aby w tej bitwie udało się upragnionego asa pancernego zrobić. Także moi drodzy, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.